Co pan sądzi? Kolejne pytania od naszych słuchaczy. O ostatnich ostrych słowach Leszka Millera o panu, który stwierdził, że nielegalnie zniszczył pan jego S L D, przekształcając nową lewi- go w nową lewicę i że zasługuje pan na poniesienie konsekwencji prawnych.
Proszę pana, zawsze jak u pana jestem, pyta mnie się pan jako jedyny zresztą dziennikarz w Polsce o pana Leszka Millera. I zawsze konsekwentnie, e, wie pan, pan jest jednak osobą wybitną i trzeba pana wyróżniać.
Przesadza pan z tym wyróżnieniem. Dobra, wystarczy tej polityki miłości, panie marszałku, bo źle się, niekomfortowo się czuję.
E, I chciałem, i chciałem, tak, proszę pana, proszę pana, właśnie,
Chyba pan przekracza pewną granicę.
chyba nie.
Ale co z tym Leszkiem Millerem?
Proszę pana, ale to nie ma znaczenia naprawdę e, żadnego. Pan Leszek
Były premier, człowiek, który wprowadził Polskę do Unii Europejskiej, mamy w nosie jego zdanie, tak?
i bardzo, proszę pana, i bardzo dobrze, proszę pana, myślę, że <laughs> pan Leszek Miller marzy o, o, o dwóch osobach, które dobrze by było, gdyby zwróciły na niego uwagę. Znaczy, marzy o tym, żebym ja w jakiś sposób niegrzeczny albo arogancki się w stosunku do niego odpowiedział na jego wszystkie słowa. Nigdy się to nie zdarzy, Leszku. Nigdy się to nie zdarzy, Leszku kochany. Oraz druga osoba, o której marzy, to żeby zobaczył te umizgi do Platformy Donald Tusk i żeby go wziął na listę do Europarlamentu. Leszku, to nie wiem, czy się zdarzy, musisz się Donalda zapytać.
Ale Leszek Miller mówił mi, że idzie na emeryturę, że nie interesuje go start do Parlamentu Europejskiego na wiosnę.
Proszę pana, nigdy nie będę mówił złego słowa na temat Millera, na, na temat przywódców lewicy, Cimoszewicza, Belki i najwybitniejszego Aleksandra Kwaśniewskiego.
Kolejne pytanie.
Miller wprowadził Polskę do Unii Europejskiej, oczywiście razem z lewicą, ale również wyprowadził lewicę z Sejmu. Zdecydował się na Magdalenę Ogórek jako kandydatkę na prezydentkę. Wie pan, każdy z nas ma swoje dobre i złe czasy.